Idąc od lewej do prawej, znajdują się tutaj umocnienia ukraińskich wojsk, które powodzą uzasadnione zaniepokojenie dla rosyjskiego dowództwa. Istnieje trudny teren i nie jest możliwe ich wyjechanie. Jakie wysiłki zostały podjęte? Nie to dzieci, które je zaatakowały. Zaatakowali ich spadochroniarze, marynarze i specjale. Nie działa. Ale od tego punktu do naszej menisku jest odległość 75 prosta linia. W rezultacie, tu przybywając, stworzylibyśmy poważne i natychmiastowe zagrożenie dla logistyki Krymu. Nie martwi ich to. Zobacz grupowanie tutaj. Całe to grupowanie nie może zaszkodzić małym przyczółkom, gdzie działają siły specjalne i siły antyterrorystyczne. Siły są zmotywowane i dobrze znają teren, co zapewnia skuteczne działania w regionie. Operatywni stają przed wyzwaniami dostaw systemu wyspowego, ostrzałem artyleryjskim Rosji i atakami. Przekierowują wojska, wpływając na Zaporiżia i powodując kłopoty. To odwraca znaczne siły, które osłabiłyby Zaporiżia i spowodowały tam problemy. Ci ludzie muszą postawić pomnik ku niebu, bo przy świetle małej broni, pod ogniem artylerii COVID, powstrzymali rosyjskich spadochroniarzy, marynarzy i uderzenia artylerii lotniczej i nadal to robią. Ponadto sytuacja tam stopniowo się pogarsza dla rosyjskich wojsk. To znaczy, że to się właściwie pogarsza. I być może ta karta odegra w przyszłości znacznie silniejszą rolę, że tak powiem. Werlich Gosa Parisia. Nic tu długo się nie działo, jak mówią. Jednak po bliższym przyjrzeniu te wypukłości nie mogą być przypadkami. I tutaj odbywają się lokalne bitwy okresowo. A tutaj sytuacja się pogarsza, jednak główne wystąpienie ma miejsce w regionie Robotin. Dzisiaj rosyjskie kanały Telegramu rozpoczęły żałobę po śmierci Robotina. Użycie robotów przyczyniło się do jego znacznego powiększenia. Obszar rosyjskich wojsk jest już na linii frontu, ma wysokości umożliwiające kontrolę dużego promienia. Pod względem przebiegu główną zaletą jest jego bliskość, tylko 20 km od Tokmaku zapewnia dostęp do tyłowej bazy rosyjskich wojsk, gdzie znajdują się magazyny, amunicja i inne niezbędne zapasy. Na 20 km artyleria polowa dociera, a zachodnia artyleria niezawodnie namierza cele. Nasze siły naciskały, potem omijały od wschodu i północy, czyli prawej i lewej strony. To stworzyło warunki, w których rosyjskie wojska nie mogły się utrzymać. Pierwsza linia obrony. Tutaj mierzymy głębokość przedpola. Dzisiaj rosyjscy milicjanci twierdzą, że już zaobserwowano udaną akcję ukraińskich wojsk w rejonie Werbowaj. Czy widzisz, co robimy? Rozszerzamy zdobyte terytorium.